Zatem poproszę pana Adama Wawrzonka. W związku z tym, że ten mikrofon się nie wiem dlaczego zepsuł, to musimy tym mikrofonem się posługiwać.
Dobrze. Ciemność i światło. Naprzeciw światła ciemność stanęła i światło chce zmienić w mrok, lecz światło świeci, ciemność rozjaśnia. To ciemność się cofa co krok. Dzisiaj ta ciemność serca chce okryć na chwilę, na miesiąc, na rok, lecz kiedy w sercu błyska nadzieja, znowu się cofa co krok. Dziękuję. Pamięci Jana Wolskiego. Czasem się echo niesie w olszynach, stukają koła starej furmanki, ptak sfrunie z brzozy, zaśpiewa tkliwie, z mgłami w majowy pójdzie poranek. I klaczka zarży na progu światów i zalękniona naraz ucichnie, liście poruszą się, lecz bez wiatru głośne gawrony ze łzą umilkną. Winda ku niebu wznieść nie potrafi, tylko w tą szarość, czerń niepoznaną, obcy ukłonią się, a ludzie zakpią, targając szczerość, targając prawość. Ech, niedowiarki wy, cóżże chcecie? Testów i badań już nadto było. Błotnistych śladów dziś nie znajdziecie, polanką trawy kwiaty okryły. Zamiast we wrzawie, to przyjdźcie w ciszy, jak pan Wawrzonek, też znicz zapalcie. Cmentarne drzewa się rozkołyszą, pobądźcie chwilę i już wracajcie. Jeszcze mnie zaprowadź. Popatrz, Ewo, to świt budzi się we mgle, choć sierpniowy wokół pachnie białym bzem. W dali słyszysz, to na wydmach huczy wiatr. Podaj rękę, dziś się twoim stał mój świat. Pobiegniemy po bezdrożach, boso, mchem, na powiekach, jakby mając piękny sen. Przystaniemy tam, gdzie wcześniej nie był nikt, gdzie w jeziornej tafli słońce co dzień skrzy. Jeszcze zobaczmy rusałki na łące, piękne i zwiewne ze sobą tańczące. Zaprowadź tam mnie, gdzie szemrzą strumienie, po wrzosowiskach uroczej zieleni. Pokażę nimfy w rzece się kąpiące, zawsze nikną po zachodzie słońca. Zobaczysz driady, gdy z pni drzew wychodzą i w ciszy, kiedy wolno się rozchodzą. Przełęcz, gdzie barwnych i nocnych motyli dzień nie poróżni, wieczór nie okryje, a nieopodal bujne winorośle, po starych dębach się pnące, po sosnach. I tam mi pokaż niebo rozgwieżdżone, pocałuj w usta i wtul mnie w ramiona, rozbierz do naga i czytaj z mych oczu, jakże mi słodkim jest twój każdy dotyk. Dziękuję.
Mam jeszcze dwa. Może teraz wiersz, który jest jednocześnie, który jest podziękowaniem dla organizatora, pana Mieczysława, osób w tym pomagających i dla państwa, że słuchacie oczywiście. Zagroda Rekreacyjna Mniszek Stock. Siedli kiedyś nad huczwą chłopiec z piękną dziewczyną i ujrzeli przed sobą starą chatę w Zamłyniu. Gości witał gospodarz pośród dźwięków muzyki. Popatrzyli po sobie, wyszli wolno, po cichu. Zobaczyli liliami ustrojoną mównicę i niewielką winorośl, żółty baldach w rotyczu. Ona dłońmi obiema lekko go pociągnęła. Obróciła się słodko i do chłopca przylgnęła. Pan Mieczysław w tym czasie strojne świece zapalał. Podszedł ktoś, mówił wiersze, razem z gośćmi słuchali. Nieco później za stołem ze wszystkimi usiedli. Chyba pili herbatę, chyba makowce jedli. Uśmiechnęli się, w izbie obok siebie stanęli i po wierszu ostatnim niespodzianie zniknęli. Barwne kaczki po huczwie za horyzont aż płyną, nieopodal zaś siedzą chłopiec z piękną dziewczyną. Dziękuję. To prawie najnowszy wiersz oprócz.
Ale trafił z tym zapalaniem świeczek ten wierszyk. Punkt, czyli podkład muzyczny i ruchy idealnie pasują do tych słów.